Dobra. Dzisiaj na backstage'u witamy żeńską część zespołu Strona B. Cześć.
Cześć.
To jest Klaudia. Klaudia jest właśnie wokalistką, tak jak mówiłam, i jedną rodzynką w zespole. No właśnie, słuchaj, dużo śpiewacie o takiej obłudności, o odwracaniu się od drugiego człowieka, od bliźniego. A czy wy kiedykolwiek doświadczyliście czegoś takiego jak właśnie odwrócenie się ludzi od was przez to, jaką muzykę gracie? Może przez to, że jesteście po prostu wierzący?
To znaczy odwrócenie się całkowite nie, ale na początku naszej działalności, kiedy zmienialiśmy swoje życie, wchodziliśmy do kościoła i zanurzyliśmy się w kościele, spotykaliśmy się z wielkim zdziwieniem i wszyscy się dziwili, jak można chodzić do kościoła, jak można uważać, że trwanie we wspólnocie kościoła jest super. W sensie takim, że to nie jest tylko nuda i jakieś paciorki, chodzenie na klęczkach do Częstochowy, chociaż do Częstochowy też się zdarzało nam chodzić. Tylko że to jest wspólnota żywa, prawdziwa, że jest mnóstwo w niej rzeczy, z których można czerpać garściami i że tam jest właśnie życie. No to ludzie się często dziwili, że wolimy zamiast jechać na dyskotekę pograć sobie próbę albo wyjechać na rekolekcję. To raczej zdziwienie wielkie. A jeżeli chodzi o obłudę w kościele, to każdy jej chyba doświadcza. I nie tylko w kościele, w ogóle w życiu. I to nie chodzi tylko o to, że ja doświadczam obłudy, <laughs> ale często jest tak, że to niestety ja jestem tą stroną obłudną, dwulicową. I to właśnie, strona B znaczy te dobre strony, to raczej właśnie tę stronę gorszą, bo strona B to strona Boga.
Tą stroną B.
I też nazwa dużo mówi o tym właśnie naszym życiu i o tym, o naszym zmienianiu się dla Pana Boga, że właśnie chodzi o te wybory, że całe życie składa się z wyborów i można albo dążyć ku zbawieniu, albo ku potępieniu. I żeby żyć pięknie i dobrze, żeby wybierać dobrze i pięknie i o to właśnie chodzi.
Super, słuchaj, mówiłaś właśnie o tej żywej wspólnocie. Jak oceniasz nasze wspólnoty? W zeszłym roku, z tego co znalazłam w swoim researchu, zrobiliście mega w ogóle pogrom w Krakowie na swoim koncercie, na Sawionaliach. A jak oceniasz naszą publiczność salezjańską?
Bardzo żywa właśnie wspólnota. Życie i żywotność to jest chyba to, co opisuje to najbardziej. No już my jesteśmy trochę, uważamy się za stare dziadki, chociaż jesteśmy bardzo młodzi. I zwykle jest tak, że nas publiczność zaskakuje i to oni chcą jeszcze, a my już tacy jeszcze nie jesteście zmęczeni. Tutaj publiczność świetna, dużo energii wzięliśmy od was do siebie i wyruszymy dzisiaj w nocną podróż z powrotem właśnie do Częstochowy, do studia.
Z tą energią i dziękuję bardzo za tę <laughs> energię. Bardzo.
Słuchaj, a jakie plany na przyszłość z zespołem?
No właśnie, dzisiaj jedziemy do studia w nocy i nagrywamy już drugą płytę. W planach mamy kręcenie klipów i myślę, że już w tym roku uda nam się coś wypuścić też dla publiczności, dla ludzi, żeby posłuchali, co robimy, że nie siedzimy z założonymi rękami, tylko ciężko i ostro pracujemy.
W takim razie z niecierpliwością czekamy na owoc tej pracy. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.